Jak wygląda podział administracyjny w Niemczech? Podział administracyjny Niemiec nieco różni się od polskiego. Nie ma tam województw, tylko Niemcy landy o znacznie większej autonomii. Przez jakie landy przewiozą cię nasze busy do Niemiec? Skontaktuj się z nami, aby uzyskać dokładną odpowiedź. Telefony 620 76 435 566 551 397, e-mail gabryszakmarek@poczta.onet.pl. Nasza firma przewozowa Express Bus działa na rynku transportowym w naszym kraju i za granicą już od 20 lat. W roku 2003 otrzymaliśmy licencję na wykonywanie międzynarodowego transportu drogowego osób. Nasze wieloletnie doświadczenie i zaangażowanie sprawia, że jesteśmy w stanie zapewnić Państwu naprawdę bezpieczny transport i wygodę podróży, którą gwarantują nasze busy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że zarówno jedno, jak i drugie ma ogromne znaczenie dla ogólnej jakości oferty, którą dla Państwa przygotowaliśmy. Z tego też względu do tej sfery działania naszej firmy przywiązujemy ogromną uwagę.